Elo siemandero, Graczyński, Gargulec wjeżdża na rejon. Witam siemano, witam serdecznie widzów. Chciałbym powiedzieć, że yy, kurwa, no jest nowy komputer i bo tamten mi się wykrzaczył, dlatego też nie były luki z odcinkami daily przerwane, bla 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 bla. Yy, tutaj próbuję wszystko ustawiać, mam nadzieję, że jest w porządku, że wszystko działa od nagrywania dźwięku, obrazu, kurwa, wszystkiego, yy, bramki jakichś szumów. Chyba działa, net, nie, nie działa bramka szumów. Dobra, dajcie znać, czy szumi, czy nie szumi, co poprawić. Przejścia chyba działają. Działają, tak mi się wydaje. Tak, działają, no. Jesteśmy na Case Hugu, także ten, y, tam gdzie zawsze w sumie na tym kanale giveaway coś nie idą, kurwa, zapraszam do udziału. Udział możecie wziąć ładując kodem G R L tutaj. Od dyszki wjazd w giveaway i to daje kodzik G R L jeszcze dwadzieścia procent przy ładowaniu i dolarka na start. Ze mną jest Natural i, i Mistrzu, siemano.
Elo, elo.
Jest, jest,
Halo, cześć, cześć, dzień
Elo, elo,
jest
dobry, dzień dobry.
elo.
ciastko, ale on tam kurwa idzie gdzieś awka, nawet nie powie, gada, coś, zada ci pytanie i pójdzie gdzieś na przykład.
No jak nie? Ja jestem, jestem.
No, to kurwa,
No ta, wiadomo, wiadomo.
no przecież no tak było, no ale dobra. No.
Ale mówię ci, że on muzyczkę sobie puścił, nie słyszał.
No ta.
Tak jest. Yy, tylko budżetu mamy naciłane trochę więcej, jeszcze chłopaki nie zdążyli ogołocić, że tak powiem. Se pozwolę powiększyć lekko. Yy, no nie zdążyliśmy go ogołocić, dlatego jest czym grać, a nie będziemy grali jakoś wysoko, no. Stestujemy każdą z tych skrzyń na początek, żeby było miło. dwa na dwa prywatna underdog to jest tutaj na tej stronie, to jest ja, no, moje nowe wyznanie. I chłopaki lekko zajebani gównem, mam wrażenie.
No troszeczkę to.
Czekajcie, bo chyba skopię, no ten drugi link. Ja mam jeszcze kurwa nowego TeamSpeaka, widzowie, ja mam nadzieję, dajcie znać, czy oni są za głośno, czy jestem za głośno. Czy jakąś bramkę szumów potrzeba, kurwa, chociaż przy, teraz przy stronkach to nie, ale przy jakiejś D B D by nie trzeba, będzie może szumiał trochę komputer. Jezu, kurwa, się musiałem w informatyka bawić, ja pierdolę. Rozkręcać, kurwa, komputer, żeby zamontować dyski S S D, zamontowałem, potem się okazało, że jakiś stary S S D na sacie, kurwa, jeszcze musiał być podpięty, znowu rozkręcałem, kurwa. Tam, żeby w ogóle włożyć dyski S S D, musiałem wziąć całą kartę graficzną, która jest zamontowana jakoś dziwnie na jakimś stelażu od X COMa, kurwa. Ten stelaż musiałem zdemontować, kurwa. Ja się, kurwa, nie znam na tym, bo ciężkie, ale ogarnąłem z pomocą lekką D M G zdalną. No, kurwa, skrzynka coś tam oddała, ale nie dla nas, no. Zrób, Rysiu, kurwa, za karę bitwę za czwórkę i chuj. No piątkę.
Na karę, stary, bo ja zrobię dobrą bitwę.
No za karę, bo kurwa w chuja lecisz, no co mam ci powiedzieć, tej partyzant. Widzowie, to na szybko jest skręcone, macie świeżą bułę, że tak powiem. Świeża bułeczka od Michałeczka. Gdzie są te kolory, kurwa, jeszcze?
Świeża półeczka, Michał Piekarz, kurwa.
No bo ten, bo jak to się mówi, no bo kurwa i...
Uważajcie, bo jest borą, nie wpierdolcie się na Janka muzykanta, nie?
Może być jeszcze ciepło chwilowo z tymi ustawieniami? No bo naj, najdłużej, kurwa, jakieś powiadomienia mi tu wyskakują z tego. Yy, bo, bo, bo...
Jak Pewor wróci... Aha, Boro faktycznie mi się wjebał na Janka.
Dobra. Gdzie siadasz, Michał?
Na lewo. Yy, Pewor wróci mi da wszystkie ustawienia, jakieś typu bramki, jakieś pierdoły, kurwa.
Dobra, to ja siadam na prawo.
Ale też dajcie znać, że tu pogrzebię trochę. Musiałem scenę ustawić wszystko, bo tamten komp się wykrzaczył totalnie, że dane potraciłem. Znaczy nie było jak już zapisać, nie, tego O B S-a za bardzo. Czy tam może była szansa, ale no za dużo się działo i zapomniałem przed formatem. No. I to wina Dygasa wszystko.
No moja, moja, tutaj była bardzo wielka wina.
Wiadomo.
Ja jeszcze tu muszę ściszyć widzowie, bo tu kurwa głuchniemy wszyscy. Damy na trzydzieści procent.
Tu, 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 tu.
A ja w ogóle zniszczę mikser, otwór głośności.
<clears throat> Hakuna Matata, drop tam dygas, drop tam dygas, drop.
Bo jak się chapią, bo jak się chapie Dygasiński, ty.
Tam jebany, odpierdol tyś ode mnie.
Bardzo dobrze, dygas, bardzo dobrze.
Ej, nie przesterowuję ich chłopaki, raczej widzowie, bo tak mi, mi może no się od razu na czerwono się wpierdala, nie?
Panie Bobrze. A teraz? Halo, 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 halo.
A to nie, nie twoja wina, to nie twoja wina, to jest tylko, to trzeba dostosować to.
Nie, właśnie trzeba mówić to otwarcie, to jego wina.
Dostosuj, dostosuj.
Ale Grzesiu się czasem przebija, jak mówi, a może tylko mordę odezwie, nie?
No bo stary, ja mam donośny głos, ja mam donośny głos. I taka jest prawda. W tym, ca
Oj.
Donośny nos chyba, kurwa.
Ty, jego.
w tym całym, w tym całym cyrku.
Donośny, donośną gębę masz, nie? Dono, bo donosi, kurwa, donosicielu ty.
Ale ściekulec.
Patrz, patrz, kurwa, patrz, kurwa, nie? Jed,
Patrz, kurwę? Ja lubię tego
Niesamowite.
jednym skinem nas wy,
chłopaka.
Niesamowite.
wyjebał, kurwa, w King Mała.
Ale to bitwa, jak, jak nie poleci Żelaściak, to bitwa, no nie najgorsza, no.
Pierdolisz. Czyli co, ruchnęliśmy to? No git, kurwa.
Ale bez szału, myślałem coś więcej z
Na plusie trochę. No z czterech i pół, nie.
Jaczek.
A, czyli byłem zbierałem, ale to za cztery tysiące osiemset chyba wchodziłem. Kurwa, to chuj jest profit tej widzowie chyba, jako tako. Dobra, ja zakręcę teraz. <clears throat> Bo ciasko to jest kurwa inwalida jebany. Co? Co? Ja nic nie mówiłem.
Ciastko to nie jest inwalida, tylko rencista, kurwa mać.
Właśnie, odpierdol się od rencisty.
Ty, kurwa, y, jakie to były skrzynie takie pojebane? Dobra, ten, jak on ma? I samu Janko muzykant, kurwa. Gdzie są te jego, kurwa, skrzynki kasprzykowe?
Na samym dole.
Tu. Kurwa, za jedenaście to wtedy wyjdzie przy borołku. Dobra, za dziewięć czterysta będzie borołek, o. Tryb boroł. Chuj. Tak, tak. Kręcimy widzowie dalej, kurwa.
Coachy.
No. O. I teraz o to. I teraz to. Trzeba zakręcić fiutasem jakoś. Kurwa, się oglądać ty, ale ten TeamSpeak nowy jest poryty, widzowie, strasznie. Trzeba różową, różowy kolor na czacie, o co chodzi?
Może jesteś pedałem.
No bo każ, ka, ka, każdy ma inny kolor. D M G ma zielony, ja mam...
A, a mistrzu ma fioletowy.
Ja nie wiem jaki mam, ale tak działają te nowe TeamSpeaki.
Taki fiołkowy, kurwa, bo to fiołeczek jest. Tak działa TeamSpeaki, naturalny inżynier nas nauczył technologii.
No to żeś kurwa underdoga sobie wymyślił, chłopie, nieźle.
No kurwa, to i tak ma zruchać, to zrucha.
Nieźle.
O kurwa.
No i <laughs> będzie dymane, naturalnie.
Gracz klasyków sobie akurat underdoga zrobił.
Ale kurwa na tej stronie cały czas przez czas underdogi.
Jest samo.
Ja tam wolę klasyki, bo kurwa, no nie wiem, tak coś.
Natura, proszę nic nie dropić jak coś.
No, ja, ja miksuję.
Na piątkę i tak do...
Stary, o mnie się nie bój. Ja sobie radę dam, stary.
No holik, dobrze jest. Może nic nie dropi, zaraz wydropił chłop.
O mnie się nie bój, ja sobie radę dam.
Skurwiel.
Rojalek może tutaj by spadł, co?
No, do, do ciebie by wpadł, wpadł.
Dla... Nie, u mnie nie.
Spadłby, spadłby tam na...
Na trójeczkę, na trójeczkę.
Kurwa, ale jeden royal tylko na tyle ten, no.
Kurwa, odbiło mi widzowie, chlustło mi do nosa.
Ja pierdolę, nie wierzę.
O kurwa, dobra.
Dobra, kurwa, dropnij butterfly'a, kurwo jebana.
Nie, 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 nie.
Patrz.
Dobrze,
A starczy?
Kurwa mać!
dobrze. Starczy, starczy.
No i w porządku, kurwa. Widzowie, za ile ja wszedłem? Za dziewiątkę, siedemnasta, kurwa, jesteśmy na...
Dobra, jednak, kurwa, to
Zrób Andrzej sobie bitwę jakąś, co?
było na podbitka za ile?
No da piętnaście. I ten laściak.
Za piętnaście, no dobra.
Może być na borołku, może być jeden chuj.
Nie, no to na pewno będzie na borowuk, kurwa, tutaj zakręcimy.
piętnaście.
Ale długą zakręcę, długą.
Dobra. Widzowie, kurwa, jestem tak wykurwiony. A bo ja miałem jeszcze, w razie co na takie sytuacje, gracz już ubezpieczony był, mówi, kurwa, mam drugi komputer. On stał, kurwa, cztery lata w kuchni, kurwa, w takim kartonie, za, za tym, tą wyspą taką od tej lady, co jest tam barek, kurwa, chuj wie. Tak schowałem, że go nie było widać, nie? Ja sobie, kurwa, kładłem te papier do pieczenia, jakieś tam, kurwa, gówno, nie? I mówię, w końcu, kurwa, cię użyję, w końcu się przydasz po tylu latach, kurwa, nie?
Selling muszę zrobić. Celine Dion.
No i wiecie, co się odjebało? Nie chciał się, kurwiarz, odpalić. Odpalił się, a nie chciał nic pokazać na monitorze. Mówię, ja pierdolę.
Celine Dion.
Dyga ten jak się wjebał tam, kurwa.
No tak?
Haha.
Kondonium jebany.
Bo ja teraz dropię i kawidła, kurwa.
<laughs> Kondonium. Ty nic nie zrobisz, my friend.
Dobra, i tak robimy, widzowie, kurwa. I nie ma, nie ma stania po krzakach. Ładujemy, kurwa, <clears throat> w Kindybalskiego. No to rozpędzaj machinę, kurwa, te klapki śmierci.
Ale stary, my to mamy w kiszkę.
No mam nadzieję.
Tak jak poprzednią naturalnie, wiadomo.
To jeszcze raz, raz?
Tak jak poprzednią.
Tak, tak, ale to stary, to, cia to ciasko mnie zawiódł, stary.
Tu pokaż, pokaż.
To Patrykowicz.
Nie, nie, nie.
Kurwa, to samo, no ale my lepiej, nie?
Patrykowicz, stary, odjebał ma manieczki, stary.
Nie, to kurwa. The same shit.
Taka kurwa.
O.
Tak, tak, Dygas, to Patrykowicz odjebał
No tak.
Give Pandora.
manieczki.
Dobrze, kurwa.
Manianito.
No spokojnie, i tak go zaraz zdyma jak zwykle.
Dobra. Dy...
E, to na chwilę trzeba mu dać, żeby się rozruszał, rozjuchał.
Dy...
Dyga z czternastą wstał, kurwa, dopiero.
Dygas... Dygas gardełko przeorane, jak ta lala.
Niesamowite. Ta.
Jak ta la la la.
<laughs> Jak ta lala, Gardini prze, przeorane.
Niuplał fiuta tam, kurwa, do rana.
Tak, tak, tak.
A jeszcze tu, kurwa, są te elektroniki, kurwa. Na elektronikach to ja nie wiem, czy to jest sens na tych rozgierkach, kurwa.
Jest, jest, bo Dopplerów potrzebujemy.
Ja ostatnio je ruchałem, kurwa, same bez, buf, bez boosta i ja tam, kurwa, z dziesięć ka profitu na nich zajebałem.
User? Co? Co to było?
A?
Loser jesteś.
Co to było?
Aha, dobra, nieważne, nieważne.
Tak? Kurwa. A nie, dobra, jest w porządku.
Don't worry, be happy, stary. Don't worry, be happy.
Na razie nie jest w
sto trzydzieści jeden, no trzydzieści dwa koła. No kurwa, dajemy se radę póki co, dajemy se radę.
<sighs> No dajemy sobie radę, tylko ten
Ale jeszcze tu kurwa jakiś lubi.
O, lotosik, dobrze, Dygas,
Rysiowski.
Podskoczył, skurwysyn, patrz, czternaście tylko.
dobrze.
Ta ze znowu ucieka.
Rysiowski, kurwa.
Dobrze.
No i chuj, już nas mają. Ale teraz, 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 teraz. Co?
Kurwa, dwa dostali.
O kurwa, no.
Kurwa,
Teraz musimy
Ale
pięć dni gratis,
dropnąć.
lipnęły, dwa, dwie lorki trzeba przykurwić.
pięć dni do przodu. O kurwa!
Dobra, jest chuj.
Hahaha.
To jest chuj do dupy już, kurwa, no.
Ja mam szynkę do tyłu, ale dymamy ich.
Jest piękny chuj do dupska.
<laughs> Wiedziałem, że...
I dobrze, że wjechałem za dwadzieścia procent. No nic, kurwa.
Wiedziałem, że zdymamy tego kurde.
O kurwa, ile lorów tej.
Kap, kapuś, kapuściaka, kurwa.
Pa, pięćdziesiąt siedem. Kurwa, widzowie, giga siano, no co powiedzieć.
Dobrze, git.
Kurwa, sprzedaję w pizdu wszystko. Giga siano, widzowie, giga profit na pocieszenie do powrocie dla dziadziusia. Kurwa mać, zobaczcie to. I dla was, mam nadzieję, też będzie profit, jak będziecie wierzyć z kodem gry, bo wierzyłem z kodem, możecie zgarnąć tego skinka, macie dwadzieścia procent więcej przy ładowaniu dolarka na start. Gry kodzik tutaj wpisujcie jeszcze wszyscy, nawet niech mama, tata z komputerów, kurwa. No, obsługujcie komputery, pozdrawiam serdecznie, siemano widzowie, siemano chłopaki.
Cześć, cześć,
Hello.
Cześć.
elo, elo.